Dzień dobry. Które zioła działają przeciwpasożytniczo? Na pierwszym miejscu przede wszystkim piołun i wrotycz. Te dwa zioła można omawiać razem, ponieważ mają podobne właściwości i często stosowane są w mieszankach. Zawierają alfa i beta-tujon, zawierają borneol, cyneol, zawierają kamfen, zawierają absyntynę, zawierają inne terpeny i terpenoidy o właściwościach przeciwpasożytniczych. Dawniej piołun i wrotycz były używane jako leki przeciwpasożytnicze. Jeszcze sto lat temu, gdy nie znano tych wszystkich syntetycznie produkowanych leków właśnie na robaki płaskie i obłe. Natomiast trzeba zwrócić uwagę, że były spożywane w postaci odwarów w dużej ilości, które już groziły wystąpieniem niepożądanych działań ze strony ośrodkowego układu nerwowego, bo tujon, alfa i beta-tujon zawarte we wrotyczu i piołunie wywierają potencjalne działanie neurotoksyczne. Mogą powodować w dużych dawkach drgawki, omamy, zaburzenia świadomości, ale również działać toksycznie na układ krążenia, czyli powodować zaburzenia rytmu serca, biegunkę, działać nefrotoksycznie. Dlatego muszą być stosowane z ostrożnością. Dawniej stosowano te dwa zioła jako leki przeciwpasożytnicze, ale tak jak powiedziałem, odwary w dużych dawkach w połączeniu z siarczanem magnezu albo z olejem rycynowym, tak żeby przyspieszyć perystaltykę jelit, te substancje czynne dostawały się do jelita cienkiego, gdzie na przykład bytuje tasiemiec, czy glista ludzka, czy włosogłówka i w ten sposób miejscowo działały, porażały układ zwoje nerwowe i pnie nerwowe tych pasożytów. Również były stosowane w postaci, w postaci lewatyw, tak działając miejscowo na owsiki. Moi drodzy, w chwili obecnej takie stosowanie tych związków nie ma sensu, dlatego że narażamy się na niepożądane działania, a poza tym to nie nic przyjemnego wywoływać u siebie biegunkę, lewatywa też nie jest przyjemna. Wyjaśnijmy sobie, że Tu, że wrotycz i piołun nie są zakazane przez Unię Europejską, jak to niektórzy twierdzą. W dwa tysiące dwunastym roku EFSA, czyli yy, taka międzynarodowa organizacja do spraw bezpieczeństwa żywności, wpisała je na listę substancji czy takich związków, czy surowców roślinnych, które zawierają no, niebezpieczne substancje, alfa i beta-tujon. Dlaczego? Dlatego, że powodują takie działania niepożądane, o których powiedziałem. Natomiast piołun i wrotycz można bez problemu kupić w sklepach zielarsko-medycznych, w aptece, na przykład czy to w ziołach do zaparzania, czy to w torebkach Fix. W aptece można kupić nalewkę piołunowo-wrotyczową tylko do stosowania zewnętrznego. Niewątpliwie działa miejscowo na świerzb, działa na wszy, natomiast y, y, oczywiście lewatywa działa na owsiki. Natomiast nie wierzcie w to, że działa na glistę ludzką, tasiemca, włosogłówkę. Podany doustnie y, Napar z piołunu czy wrotyczu w postaci torebki Fix, bez podania środka przeczyszczającego, sprawia, że nawet na czczo, że te terpenoidy i terpeny, że wchłaniają się już w żołądku i w jelicie cienkim one już osiągają tak małe stężenie, że na te pasożyty nie działają. Bo tak jak powiedziałem, ich efekt działania zależy od miejscowego stężenia. Natomiast lewatywa może działać na owsiki, tylko pytanie po co, skoro mamy skuteczne leki, a, ale na pewno też nie działa na glistę ludzką i nie działa na włosogłówkę ani tasiemca, bo tak jak powiedziałem, te pasożyty bytują w jelicie cienkim. Lewatywa działa na odcinku dwudziestu centymetrów końcowego odcinka jelita grubego, w odbytnicy. Natomiast jelito cienkie jest półtora metra wyżej i jeszcze dalej, a nikt sobie w dupsko nie wsadzi rurki do lewatywy na półtora metra i nie pompuje tam odwaru czy naparu z wrotyczu albo piołunu. Więc według mnie napar czy odwar z piołunu, łyżka stołowa yy, na przykład dziennie, ze świeżego czy sproszkowanego, suszonego ziela, pobudza i tylko i wyłącznie trawienie, natomiast nie wykazuje większego działania przeciwpasożytniczego. Zewnętrznie oczywiście na świerzb, czy na przykład, tak jak powiedziałem, na wszy. Moi drodzy, druga, druga, drugie zioło to jest czosnek, ale nie czosnek rozdrobniony, nie czosnek sproszkowany, nie w postaci tabletek, dlatego że one zawierają dużo fermentujących węglowodanów i polioli, tak zwanych FODMAPs, dużo błonnika i będą powodować ból brzucha, zgagę, wzdęcia i jeszcze bardziej nasilać dolegliwości ze strony przewodu pokarmowego. Olejek czosnkowy zawierający garlicynę, zawierający również allicynę, zawierający no, związki siarkowe, organiczne związki siarkowe, między innymi siarczki, trisiarczki, disiarczki, alilowe, alilometylowe, które wykazują działanie faktycznie przeciwpasożytnicze. Olejek czosnkowy czysty można kupić w sklepach zielarsko-medycznych, można kupić w aptece w postaci kapsułek. No i moi drodzy, na trzecim miejscu tymianek. Również herbata, w cudzysłowie, napar lub odwar z tymianku, zawiera tymol i karwakrol. Zamiast tymianku może być dzikie oregano, może być olejek tymiankowy, może być olejek z dzikiego oregano. Również działają przeciwpasożytniczo, a stosuje się zgodnie z zaleceniami producenta, czyli w przypadku olejków zwykle dwie trzy krople na dobę w połączeniu na przykład z olejem czy z oliwą, w przypadku naparów zwykle z jednej łyżki stołowej, natomiast w przypadku kapsułek tak jak zaleca producent. Pamiętajcie jednak, że przed zażyciem każdego leku należy poradzić się lekarza. Moi drodzy, lubię sobie czasami y, rozmawiać z kolegą na ławce i ostatnio również rozmawialiśmy. Lubię czasami zapalić sobie dobre zioła. I ja też, ale słyszałem, że od tego pogarsza się pamięć. Mi to na razie w tym nie przeszkadza. Nie przeszkadza w czym? Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was.